Witajcie! Witam Was w odcinku, w którym będę budować domek na drzewie w stylu elfów. Będzie to jedna z trudniejszych budowli, jaką stworzyłem. No ale dobrze, zaczynaj. Dobra, to jest drzewo dżunglowe, które posadziłam już wcześniej. Na nim zbudujemy ten domek, bo to domek na drzewie, nie? Pierwsze, co musimy zrobić, to dostawić łańcuch i opuścić go w dół do takiej wysokości, na której chcielibyśmy mieć zawieszony domek, bo będzie to taka altanka wisząca na drzewie. Właściwie tych altanek będzie kilka, chociaż pokażę, jak zbudować jedną. Dobra, taka długość łańcucha wystarczy. No dobrze, może jeszcze jeden. Teraz wstawiam półblok z gładkiego bądź zwykłego kwarcu, jakby był powieszony na tym łańcuchu. To widać. Dobrze. No, wyłącz to. W taki sposób. Wszystko widać dobrze. Teraz włącz latanie głupie postacią. Gdy już mamy ten półblok, bierzemy schody z kwarcu. Może być z gładkiego kwarcu, ja takich używam. I stawiamy je w taki sposób, jakbyśmy chcieli wejść do tego półbloka, zrobić takie wejście. I tak z każdej strony. Zaraz to zrobię. No i warto stawiać takie schodki na rogu, tak jest łatwiej. I te rogowe potem usunąć, bo one nie są potrzebne. No bo no, no nie będzie to dobrze wyglądało, tyle powiem. Bo sama tworzę tę budowlę i nigdzie indziej ich nie znajdziecie. Gdy jest już tak zrobione, stawiamy teraz schodki od środka. W taki sam sposób, tylko na odwrót jakby. Teraz przedłużamy to, to wejście do tego łańcucha. Tak można to określić. Gdy takie coś jest gotowe, taki jakby hak, można o tym powiedzieć, stawiamy szkło białe bądź zwykłe, po dwa bloki od każdego schodka. Gdy to szkło jest, bierzemy się za podłogę. Bierzemy deski brzozowe i układamy z nich kwadrat trzy na trzy, ale tak, żeby pod żadnym szkłem, ani na linii z żadnym szkłem, w tej innej linii, nie znalazł się żaden blok. Żeby te szkła wyznaczyły takie granice. O, w taki sposób właśnie. Ym, szerzej nie. Teraz bierzemy schody z kwarcu i robimy z nich właśnie to poszerzenie. Schodów rogowych, czyli tych tutaj, nie dajemy. W większości wypadków ładnie wyglądają, ale w tym akurat nie.
Testowałam to, wierzcie. Dobra. Gdy schodki są postawione, bierzemy kolumny kwarcu i stawiamy po dwa bloki tutaj w rogach. Tam na górze będą dziury, ale je się później załata, więc na razie nie podwyższajcie tych kolumn. Tylko tak, jak tu jest pokazane. Dobrze, teraz zajmiemy się dołem. Zlatujemy pod naszą kapsułę i stawiamy cztery półbloki z kwarcu w tych miejscach. A na środku rzeźbiony blok kwarcu. On zrobi taki śliczny dół, żeby ta altanka była bardziej taka okrągła. Na koniec trzeba tylko dodać pół bloki z gładkiego kwarcu, bądź ze zwykłego, tak jak wszystkie, w pozostałe miejsca. Uwaga! Nie dajemy ich w taki sposób, że są wyżej. Muszą być na równi zresztą pół bloku. Dlaczego? Bo gdyby dać właśnie tak za wysoko, to by wyglądało jak taka piramidka na górze. A jeżeli jest równo, to wygląda to, jakby po prostu doczepić taki hak do tego z uprzężą. A uprząż na dole się zamyka. Stąd taka dekoracja na dole. O tu. Dobrze. To ja zbuduję resztę altanek, ponieważ ich jest więcej. Najlepiej zbudować trzy albo cztery, jeśli ktoś ma czas i miejsce, to pięć. Ale dobrze. Ja je zbuduję i wtedy się już zobaczymy. Dobra, zbudowałam cztery altanki. Tutaj muszę tylko dołożyć ostatni blok i gotowe. W takim ułożeniu są na dość różnych wysokościach, bo tak, tak jednak to lepiej wygląda, jak są na różnych, niż jakby były na równej. Bo teraz jest wrażenie, jakby te łańcuchy były spuszczane na tych łańcuchach, nie? Dobra, teraz podest. Bierzemy drabinki, deski brzozowe i półbloki brzozowe. To wystarczy. No bo trzeba zrobić jakieś dojście do tych altanek, nie? Więc dobrze. Stawiamy drabinę do góry, do wysokości, na której jest pierwsza altanka. Na przykład do tej. Teraz od tych schodków stawiamy pół blok drewna brzozowego, a to szkło usuwamy. Tu będzie wejście. Teraz robimy taki podest, na którym będzie, będziemy stać. No chyba tak. I na tym, z tego podestu będą wszystkie wejścia do altanek. Ten podest będzie nieregularny. Fajnie by było, jakby gdzieś dodać jeden blok, gdzieś inny. Nie musi być równy. Nawet jak będzie nierówny, to będzie dobrze wyglądał. Wierzcie mi.
Na przykład taki jak tu. Jeżeli jakaś altanka jest bardzo blisko, na bardzo podobnej wysokości, na przykład o jeden czy dwa bloki wyższa, to można dodać taką małą drabinę. Na dwa bloki na przykład, jak tutaj. No bo po co robić tyle poziomów? Wtedy jeden poziom byłby dachem dla drugiego i to by było bez sensu. A takie dojście wygląda lepiej? Zdecydowanie. Przynajmniej dla mnie. Usuwamy, usuwamy to szkło, żeby zrobić wejście. No i do pozostałych dwóch altanek będzie trzeba kolejny poziom podestu już zrobić. Więc drabinę trzeba przedłużyć trochę do góry. I dobra, sprawdźmy, czy jest na dobrym poziomie. Tutaj będzie ten podest, żeby dojść do tej. Do tej ostatniej kopuły, pewnie, altanki, kopuły, pewnie zrobię taką właśnie małą drabinkę, jak pokazywałam. Dobra. Te pnącze przeszkadzają, chociaż to jest drzewo dżunglowe. Teraz już wiecie, dlaczego drzewo dżunglowe, bo na takim zwykłym drzewie, na dębie, to w życiu bym czegoś takiego nie zmieściła. Jeżeli chcecie spróbować, to życzę powodzenia. Tutaj muszę zrobić taki, mam dziurę, dlatego w sensie nie ogrodzam tej drabinki całkowicie, tylko no robię dziurę, bo gdybym zrobiła ją większą, to zasłaniałaby tą drabinkę, co jest do tej innej kopułki. Ale dobra, tutaj zrobię drabinę do tej kopułki. Będzie blokowała przejście, ale zawsze można to obejść z drugiej strony. A teraz wszystkie kopuły są już podłączone. Dobra. Jest wszystko dobrze. Teraz będzie czas na wymeblowanie tego. Pierwsza kopuła, najpewniej z najbliższej strony, będzie takim, takim kraftowalnią, pokojem craftingowym. Ale dobrze. Bierzemy stół rzemieślniczy i kładziemy w rogu, a w drugim stół kartograficzny. Teraz dajemy stojak na zbroję. Tak na przykład trochę na skos. Nie tak. O tak, żeby tak stał do wejścia. Teraz dajemy z tej strony podwójną skrzynię, a z drugiej pojedynczą. Na środku między stołem kartograficznym a rzemieślniczym dajemy doniczkę z kwiatkiem, a na ziemię dywan. Biały bądź jasno-szary albo jakiś wzorek z obydwu. Teraz już tylko nad skrzyniami dać lampiony czy latarenki i pokój craftingowy gotowy i ślicznie oświetlony.
Mamy skrzynię na magazyny, mamy stojak na zbroję, mamy crafting, wszystko, co niezbędne jest i mamy do tego łatwy dostęp. Czekajcie, wyczyszczę pogodę, bo nie chcę tego deszczu. Dobra. Teraz następna altanka. Tutaj będzie kuchnia. Biorę potrzebne rzeczy. Dobrze. Najpierw zbudujemy kuchenkę. Stawiamy na środku piec wędzarniczy, a po bokach dwa piece zwykłe. To jest, kuchenka jest gotowa. Teraz stawiamy dwie beczki, właściwie tyłem do wejścia, tym otwarciem do piecy. Na nich stawiamy doniczki z kwiatkami, żeby to ładnie wyglądało. Fajnie dać dwa różne kwiatki. Dobrze, teraz nad piecami dajemy lampiony, czy latarenki i kuchnia gotowa, bo dywanu do kuchni to raczej nikt nie daje. Przynajmniej ja nie. Dobra. Kolejne altanki. Teraz zrobimy naszą sypialnię. Dobra. Tutaj stawiamy łóżko. Kurczę, nie wchodź postaci na to łóżko, bo właśnie. Jeżeli postać wejdzie na to łóżko, to nie może zejść. No. Jezus. Oszaleję z tą postacią. Znowu weszła. Ten Minecraft się mnie nie słucha. Jak ja mogę wejść, jak potem nie mogę zejść? To jest zastanawiające. Dobra, nie zbliżam się do tego łóżka, jest jakieś przeklęte. Stawiamy szafę grającą w rogu, a w drugim rogu odwrócone schodki, a na nich doniczkę z kwiatkiem bądź lampą. Chociaż polecam lampę raczej. Teraz z boku dajemy skrzynię pojedynczą na jakieś rzeczy, a z drugiego doniczkę z jakimś kwiatuszkiem. Albo doniczkę można dać na szafę grającą. Wtedy będzie nieco więcej miejsca, też będzie ślicznie wyglądało. Ja chyba polecam takie z szafą grającą ułożenie. Teraz dajemy dywan, jak ktoś chce. To ułożenie dywanu akurat to już nie jest ważne. Dobra. Ostatnia kopułka, czyli taki pokój do enchantowania. W rogu dajemy stół do zaklęć, żeby było. Teraz w kolejnym skrzynię kresu, odwrócone schodki jako stoliczek, a na nich statyw alchemiczny. Z boku w ostatnim rogu dajemy kociołek, no i oczywiście napełniamy go wodą. Teraz wykładamy to dywanem. A nie, chwila, kowadło. Byłabym zapomniała. Takie, takie jest, jak ktoś ma kłopoty z pamięcią. Tutaj dajemy kowadło, które też się przyda. Biblioteczek do stołu do zaklęć nie ma, ponieważ jest za mało miejsca w tej altance. Ale dobrze, mniejsza o to. Teraz na podłogę dajemy dywan.
Może być wzorek, może być w jednym kolorze. Mówiłam, dywan od was tylko zależy. Teraz jeszcze nad skrzynią kresu dajemy lampę. Nie utrudnia to jej otwieranie, jak widzieliście. I nad kociołkiem to samo. No i proszę, wszystko zrobione i oświetlone. To bardzo dobrze. No to mamy gotowy. Śliczny domek na drzewie w stylu elfów, z ładnym umeblowaniem, swobodnym dojściem. No i wydaje mi się, że naprawdę niczego mu nie brakuje i da się z nim, w, w nim spokojnie żyć. No dobrze. Ja się już będę powoli z wami żegnała. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał, ponieważ bardzo się staram z tymi budowlami. Ale teraz już będę musiała się z wami pożegnać. No nic. Pa, pa!